Hej, witam Was na premierze zdrapki 500 zł Money Maker. Jest to zdrapka za 10 zł. Ja dzisiaj wzięłam 4, czyli mamy wkład 40 zł. Możemy wygrać oto właśnie takie wygrane. Najwyższe to oczywiście tytułowe 500 tysięcy złotych. Będziemy szukać naszych liczb, jak i symboli worka albo sztabki. Sztabka podwaja. A więc trzymajcie kciuki i zaczynamy. Powiem jeszcze, że mam zdrapki z numerem 14, 13, 2 i 1. Jestem oczywiście ciekawa jedynki, jak to zawsze. I sprawdzamy. Będziemy szukać 24, 32, 35, 49 i 44. Nic nie widać póki co. 34 nie mamy. 38, 52, 36, 47, więc dwa rządki i nic. Ale to dopiero pierwsza zdrapka. 54, 58, 14, 37, 31. Ostatni rządek. 28 nie ma. 46 także nie ma. 43 nie ma. 17 i 53 nie ma. Więc niestety zaczynamy pustakiem. Może trzynastka będzie na odwrót, nie będzie pechowa, tylko coś w niej znajdziemy. Trzymajcie za to kciuki. O, szukamy 55, 44, 59, 58 i 26. Warstwa ścieralna jest taka sobie, nie jest najgorsza, ale nie jest z pewnością najlepsza. Jest 22, to nie szukamy. 43 też nie szukamy. 19, 27, 52 nie ma. 16, 28 nie ma.
34 nie ma. 51, 29, 42 nie mamy. 49 także. Ostatni rządek. Ostatnie nadzieje. 23, 56, czyli było blisko. 24 nie ma. 57 nie ma i 37 niestety nie ma, więc kolejny pustak. Jednak trzynastka nas tu nie uratowała. Mocno liczę na jedynkę, ale przed nami jeszcze dwójka. Więc patrzymy, co my tu mamy. Szukamy 58, 46, 28, 53 i 27. 56 jest tutaj. 11 nie szukamy. 55 nie ma. I póki co dalej nic. Mamy sztabkę, czyli jesteśmy uratowani, ponieważ sztabkę podwajamy. A więc już jest dobrze. Może jak najbardziej tak być. 24, 48, 41. No, ta sztabka bardzo ładna. Tak jak kiedyś mówiłam, lubię ten symbol sztabki, ponieważ dobrze on mi się kojarzy, więc miło zobaczyć i dzisiaj ten symbol 49, 25, 35. W liczbach póki co cisza, ale tym się już nie przejmujemy. 54, 43, 29 i mamy drugi symbol, czyli zdobyliśmy wszystkie symbole dzisiaj już. Worek nie podwaja, ale jak najbardziej daje nam wygraną. Podejrzewam, że będzie to 5 dych, więc jestem na plusie, ale przekonajmy się. Tak, 20 zł pod sztabką, która podwaja, to 40 zł, a worek, który nie podwaja, 10 zł, więc mamy perełkę dzisiaj już na premierze, więc chyba polubimy się z tą zdrapką. O dziwo, był to numer drugi, nie pierwszy, a jedynka już właśnie przed nami. Sprawdzimy, co ma dla nas jedynka, ale jak już nic by nie miała, jest dobrze, bo jesteśmy na plusie.
A to najważniejsze. 46, 53, 17, 47 i 31. Tutaj więc nie ma. Do kompletu brakuje nam trafienia liczby, ale jakby się nie trafiła żadna, nie szkodzi. 15, 36, 45, 41, 38, 12, 56, 28, 42, 23, 57, 19 i uwaga, ostatniej tutaj, o, proszki jak zwykle, ostatnia tutaj szansa. 55 nie ma, a więc jednak jedynka nieco zawiodła, ale nie szkodzi, ponieważ jej sąsiadka dwójka załatwiła nam tutaj świetny draping. Jesteśmy na plusie 10 zł. Takie jest podsumowanie. Wkład 40 zł i za sprawą jednej, jedynej zdrapki mamy plus, ponieważ sztabka złoto podwaja, worek nie podwaja, ale mamy 50 zł. Fajny początek, zapowiadający się ciekawie, więc kto wie, może jeszcze kiedyś spróbujemy. Życzę Wam także udanych premier i miłego dnia. Dziękuję za oglądanie. Pa!